Zgodnie z decyzją radnych miejskich miasto nieodpłatnie nabyło od parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi w Dębicy zabytkową nekropolię przy ulicy Cmentarnej.
Został podpisany akt notarialny, gdzie miasto zostało właścicielem cmentarza. Co oznacza? Oznacza to, że cmentarz podchodzi pod miasto i miasto będzie nim zarządzać. Myślę, że po przejęciu, po spisywaniu protokołów rozpoczniemy kolejne działania, które pozwolą nam jako miasto wystąpić o środki unijne. Zwrócimy się do konserwatora zabytków, aby dostać jakieś pieniądze na remont czy muru, czy kaplicy.
To ponad półtora hektarowy teren, gdzie znajduje się około dwa tysiące osiemset nagrobków, w tym prawie pięćset wpisanych do rejestru zabytków oraz dwie kaplice rodzin Raczyńskich i Nagawieckich.
Będziemy wszystko robić, żeby ten cmentarz odnowić. Chcemy dalej współpracować z towarzystwem, które zbiera pieniążki. Jesteśmy też umówieni na spotkanie z panią prezes. Myślę, że ten cmentarz chcemy, żeby był perełką miasta Dębicy, bo wiemy, że na tym cmentarzu leżą nasi przodkowie, którzy walczyli o wolność naszą, są kombatanci, są zacni mieszkańcy miasta Dębicy, którzy tą Dębicę, dzięki którym ta Dębica była na ustach całego kraju.
Burmistrz podkreśla, że przyjęcie cmentarza parafialnego skutkuje tym, że administratorem danych osobowych dysponentów grobów została gmina Miasto Dębica.